Dzień dobry. Dzisiaj magiczne kółko. Wiem, znacie, stosujecie w robótkach, niemniej spotkałam się z tak bardzo skomplikowanymi filmikami, że postanowiłam podzielić się moją taką najprostszą metodą zaczynania większości naszych robótek. Bierzemy sznurek. Tutaj najpierw zacznę od przędzy t-shirt, która sama w sobie jest już elastyczna i taki dosyć dłuższy jego yy, fragment, tak byśmy mogli sobie spokojnie przytrzymać ręką. I teraz owijamy wokół wszystkich tutaj czterech palców dłoni. Krzyżujemy w ten sposób tą dalszą naszą nitkę sznurek, przytrzymujemy sobie kciukiem. Szydełko wkładamy pod tą dolną nitkę i przeciągamy górną. I właściwie to jest wszystko. Teraz już tą naszą pozostałą włóczkę nawijamy na palec, przeciągamy tutaj przez to pierwsze oczko, zaciskamy i wykonujemy na naszym kółku, no pewno najczęściej w większości robótek, schematów mamy do wykonania sześć półsłupków. No czasem oczywiście są to w innych yy, ściegach inne, ale tutaj pokażę, jak bardzo ładnie to kółko się nam zaraz tu mamy ładnie ściągnie. Proszę bardzo. Mamy piękne kółeczko. Skoro doszliśmy już do kółka i zrobiliśmy wszystkie półsłupki, to jeszcze jak ładnie zakończyć rząd. Zawsze wyciągam tutaj to ostatnie oczko nieco dłuższe, wyciągam szydełko i wkładam je w to oczko, takie tu łańcuszka, nie w to takie pierwsze, ale to oczko zrobione na tym pierwszym półsłupku od tyłu. I teraz nakładam tą pętelkę na niego, przeciągam pętelkę do tyłu. I zobaczcie, mamy tutaj bardzo ładne nasze kółeczko, oczywiście też odpowiednio ściągnięte. Jeszcze pokażę rzecz na grubym sznurku pięciomilimetrowym, który bynajmniej elastyczny nie jest. Tak samo spokojnie bierzemy dłuższy fragment, aby móc go przytrzymać ręką, aby nam się tutaj nie wymsknął w trakcie. Owijamy wokół wszystkich czterech palców Tak go krzyżując, tą dalszą nitkę, dalszą część sznurka przytrzymujemy, szydełko wkładamy pod dolną i przeciągamy górną. Wyciągamy już teraz spokojnie palce, nawijamy, przeciągamy, robimy pierwsze nasze oczko, a już teraz kolejne, tak jak mówię, kolejne półsłupki. I tutaj też sznurek, proszę bardzo, bardzo fajnie się nam ściąga w tej wersji. Możemy oczywiście, wykonujemy dalej, na sam koniec jeszcze możemy go yy, podciągnąć. I powtórka jeszcze skończenia rzędu. Te ostatnie oczko naszego półsłupka nieco wyciągamy, szydełko też wyciągamy, wkładamy w oczko łańcuszka, która jest nad pierwszym półsłupkiem, wkładamy od tyłu i teraz na szydełko nakładamy tą zostawioną pętelkę. Przeciągamy ją do tyłu i w ten sposób zrobiło się nam bardzo ładne kółeczko. A więc najprostsze sposoby na kończenie rzędu i na yy, magiczne kółko. Mam nadzieję, że jeśli stosowaliście inne, być może ten sposób Wam się też spodoba. Dziękuję, pozdrawiam.